Polacy, by zachować szansę na awans do ćwierćfinału, nie mogą dziś przegrać. Za reprezentację Franciszka Smudy mocno trzyma kciuki m.in. były siatkarz polskiej kadry.
Gramy dzisiaj z Rosją. Mecz bardzo ważny, bo wydaje mnie się osobiście, że zwycięstwo na pewno daje nam jakąś szansę na awans do ćwierćfinału. Natomiast ja stawiam na remis. A ten trzeci mecz z Czechami będzie decydował o tym, czy wyjdziemy z grupy i wygramy go i wyjdziemy. Tak ja to obstawiam, chociaż pewnie jestem dużym optymistą.
Maciej Jarosz doskonale pamięta rywalizację Polaków z Rosjanami, a właściwie z reprezentacją całego bloku wschodniego. Uczestniczył w niej nieraz jako siatkarz, kibicował także swoim kolegom, piłkarzom czy koszykarzom. Mecze z ZSRR były zawsze wyjątkowe, to były starcia z podtekstami.
Były to mecze, nazwijmy to, podwyższonego ryzyka, <laughs> bo wiadomo, jakie to były czasy, nie będę do tego już wracał i gdzieś tam wewnątrz troszeczkę się, powiedzmy, bardziej to wszystko, te emocje potęgowały. Natomiast jeszcze raz powtarzam, to się rozgrywało tylko i wyłącznie sportowo. I pomimo wielkiej, wielkiej mobilizacji polityka, bo o tym też trzeba wspomnieć, zostawała u nas, u sportowców gdzieś z boku.
Inaczej do konfrontacji Polski z ZSRR podchodzili kibice, inaczej politycy, inaczej sami sportowcy.
To byli nasi koledzy, nie było żadnych podtekstów, nic się więcej nie działo, kibice byli obiektywni, dopingowali swoje zespoły i myślę, że to były takie czasy, gdzie ten sport był też nie gorszy od tego sportu, który jest w tej chwili.
Polscy piłkarze za niespełna 3 godziny zagrają w Warszawie w turnieju Euro 2012 z Rosjanami. Jak przed laty biało-czerwoni nie są faworytami, ale czekamy na niespodziankę jak tę z 1957 roku, kiedy w wielkim meczu na Stadionie Śląskim po dwóch bramkach Gerarda Cieślika Polacy pokonali ZSRR 2-1.